Dzień dobry. Pamiętacie, że mówiliśmy i o wyuczonej bezradności, o pułapkach umysłu, o tym, co nasz umysł potrafi wytworzyć, do jakich pakietów sięga. O tym również, że często mówimy sobie, nie potrafię i nie dam rady. Dzisiejsze spotkanie chciałam przeznaczyć na rozwinięcie tematu nie potrafię, nie umiem. Wiąże się to również z pojęciem i z takim przekonaniem wewnętrznym nie dam rady. Często jest tak, że jeżeli mamy robić coś nowego pierwszy raz, pojawia nam się obawa, lęk. Mówimy lub myślimy sobie, nie umiem, nie dam rady. Chciałam Wam teraz pokazać, że my mamy zasoby. Nawet jeżeli coś robimy pierwszy raz, to w naszym życiu robiliśmy już wiele rzeczy bardzo podobnych. Czyli większość zasobów jest w nas i należy je odszukać. Wyobraźcie sobie teraz, że macie jechać pierwszy raz w życiu pociągiem. Boicie się, jesteście przerażeni. Mówicie, no dobrze, ale ja nigdy nie jechałam czy nie jechałem pociągiem. To jak ja sobie poradzę? Co mam zrobić? Gdzie się mam udać? Jechaliście na pewno autobusem lub tramwajem. Być może nawet podróżowaliście autobusem dalej do kolejnego miasta. Podróż trwała dłużej. Macie zasoby. Wiecie, że musicie kupić bilet, że musicie przeczytać, z którego stanowiska autobus odjeżdża, o której godzinie. Jeżeli macie bagaż, wiecie, że ten bagaż trzeba dać kierowcy, bo do środka nie można dużego bagażu wziąć, że później po zatrzymaniu się, po dojeździe do stacji docelowej, do miejsca docelowego, ten bagaż należy odebrać. To wszystko robiliście, macie zasoby. Jazda pociągiem. Już wiecie, że musicie kupić bilet, że musicie rozpoznać rozkład jazdy, dowiedzieć się, o której godzinie pociąg dojeżdża, zawiadomić przyjaciół, znajomych, rodzinę, jeżeli po was przyjadą, lub zorientować się, jak się dostaniecie z dworca do kolejnego miejsca. To wszystko robiliście wcześniej. To pokazuje, że większość zasobów mamy i potrafimy to zrobić. I tak naprawdę praktycznie większość rzeczy w naszym życiu potrafimy to zrobić. Wyobraźcie sobie rozmowę o pracę. Mówicie, idę pierwszy raz. Nigdy jeszcze nie byłam czy nie byłem. Staram się pierwszy raz o pracę.
Nie wiem, jak to zrobić. Przypomnijcie sobie wasze rozmowy w szkole. Szliście na rozmowę do nauczyciela, być może do dyrektora, wcale niekoniecznie w miłym temacie, ale szliście. Spotykaliście obce osoby, rozmawialiście w sklepie, byliście u lekarza, toczyliście różne rozmowy, czyli macie zasoby. Pamiętajcie o tym, kiedy staną przed wami nowe wyzwania, że większość umiejętności w was jest. Należy tylko resztę trochę uzupełnić. Dziękuję.